Halo, dobra, siemano, z tej strony Dominik. To jest kolejny unboxing, ponieważ trochę za dużo ostatnio wydałem pieniędzy i pokupywałem różne rzeczy. Na przykład potrzebowałem termometru do pokoju, tak z ciekawości, jaką mam temperaturę w pokoju, więc sobie kupiłem od razu termometr od Xiaomi. Oczywiście, bo tak. Bardzo mi się podoba to pudełko. Jak zobaczycie, ono jest bardzo fajne, małe. Co jest ciekawe, instrukcja nie zmieściła się w środku. Nie wiem dlaczego, ale dobra. Sprawdźmy to profesjonalną kosą. To jest Kitchen Edition. Co tu mamy w instrukcji? Źle mam ustawioną kamerę, ale dobra. W instrukcji mamy... O, to jest po polsku instrukcja. Parowanie z Mi Home'em. Niestety wam dzisiaj nie pokażę parowania z Mi Home'em, ponieważ zgubiłem telefon. Nie ten, którym nagrywam aktualnie, tylko ten, który mi służył do testów. Nie pamiętam, gdzie go schowałem. Ale dobra. Co jest dobra, gdzie tu jest otwarcie? Tu jest u góry otwarcie. Nie tą stroną może. Co mamy w pudełku ciekawego? Halo, halo, halo. O. Oj, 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 oj. Już coś zepsułem. Nie, dobra. Mamy nasz termometr, który tu ma przycisk odłączenia się z Bluetoothem i klapkę na baterię, której nie ma. To jest 3 razy A. Oj, oj, nie wiem, czy taką mam. Halo. Ale jak to się otwiera? Różne. Zamykane. Dobra. A, tu u góry jest otwarcie. Okej. Co tu mamy? Dokumenty. Co za żule, nawet baterii nie dorzucą gratis. A to skurczybyki. Dobra. A więc w opakowaniu jeszcze mamy uchwyt. Tak to działa, on jest magnetyczny, więc tu nie powinno być z tym problemu żadnych. Ale poszukam baterii. Chwila.
6.5 hours later.
Tak, dobra, jestem. Znalazłem baterię.
Zobaczymy, jak to działa. Wy będziecie przede mną widzieć. I o, wyświetla się. Mamy tu, o nie, podaną, nie, temperaturę 23 stopnie z tego co widzę. U dołu jest wilgotność powietrza, u góry stan baterii oraz czy ma połączenie z Bluetoothem. Mam odbicie lustrzane, więc do końca, tak, zgadza się. 24 stopnie. Więc tak to wygląda. Teraz zamykamy klapkę. W sumie bardzo fajny termometr. Taki gustowny, można powiedzieć. Taki nowoczesny. Podoba mi się w ogóle styl tych produktów Xiaomi. Jest taki pasujący do wszystkiego praktycznie. Taki elegancki, ale jednak po taniości. Więc ogólnie polecam ten termometr, chociaż on jest dość drogi, jak na termometr, bo w oficjalnym sklepie z Xiaomi Mi Home kosztuje on 60 zł. W X-Komie około 50 paru złotych i podobne sumy chyba kosztuje na Allegro. Więc no, do najtańszych nie należy. A jeżeli ktoś lubi nowinki techniczne, chce wszystkie informacje mieć w domu oraz zrobić taką trochę automatyzację domu,